Cześć, opowiem dzisiaj o książce Dama w brokacie. Jest to książka autorstwa Gaston Leroux. Sam autor był bardzo cenionym francuskim pisarzem. Znany był z napisania takiego dzieła jak Upiór w operze. Myślę, że każdy spotkał się kiedyś z tym tytułem. Autor znany był ze swoich niesamowitych zdolności językowych, umiejętności budowania napięcia i używania takiego bardzo barwnego języka. Narracja w książce jest pierwszoosobowa, dzięki czemu wraz z bohaterem poznajemy kolejne elementy historii, które prowadzą nas do rozwiązania zagadki. Cała historia zaczyna się od kupienia przez głównego bohatera szkatułki w antykwariacie. Na początku w zasadzie bardzo podoba mu się ta szkatułka, jednak sprzedawca jest niechętny, nie chce mu jej sprzedać, ale po namowach ulega. Już pierwszej nocy po zakupieniu szkatułki w domu bohatera pojawia się tytułowa dama w złotym brokacie. Okazuje się, że owa szkatułka nie jest zwyczajnym przedmiotem, ale jest związana z nią jakaś głębsza historia. Bohater postanawia rozwiązać zagadkę i by to zrobić, udaje się do Włoch i Anglii. Książka ta jest idealną książką dla miłośników takiej klasycznej literatury grozy, gdzie nie ma rozlewu krwi, ale jest taka atmosfera tajemnicy, którą chce się odkryć i z każdą stroną jest się bliżej rozwiązania.